Kolejny nasz rozmówca, profesor Maciej Mikołajewski, naczelny redaktor periodyku Urania Postępy Astronomii i wiceprezes Polskiego Towarzystwa Astronomicznego. Został też zaproszony w charakterze wykładowcy na otwarcie stacji astronomicznej w Niedźwiadach. Chciałbym zapytać profesora o ostatnie spotkanie, posiedzenie zespołu parlamentarnego do spraw technologii kosmicznych i astronomii oraz obchodów pięćset pięćdziesiątej rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika. Oglądałem relacje z tego posiedzenia. Pojawił tam się pomysł, żeby technologie kosmiczne i astronomia wróciły do szkół, albo pojawiły się, pojawiły się w szkole, bo astronomia kiedyś była, ale pojawiły się wraz z tą taką otoczką technologiczną. Czy jest na to faktycznie szansa?
No myślę, że jest przychylny klimat, chociażby w związku z tym nadchodzącą rocznicą kopernikańską. Posłowie byli jak gdyby przychylni i przekonani co do tego. No tutaj w Niedźwiadach no jest, jest przykład piękny, jak astronomia wraca do szkoły. Tak. Do szkoły, która była w ruinie, która, która była nieczynna latami. My chcemy więcej. Chcemy, żeby astronomia wróciła również do programów szkolnych. Ale jesteśmy na to przygotowani i myślę, myślę, że astronomia na to zasłużyła. Raz, że jest królową nauk, dwa, że wzbudza powszechne zainteresowanie, jak żadna inna nauka ścisła i w związku z tym budzi, no jak gdyby otwiera serca i umysły młodych ludzi do zainteresowania się naukami ścisłymi, naukami technicznymi. Czyli to są ci ludzie, którzy w przyszłości zostaną inżynierami, będą czynili nasze, może artystami też, bo przecież astronomia jest ważną częścią kultury i będą czynili nasze życie ciekawszym, przyjemniejszym, łatwiejszym.
Ja rozumiem, że takie działania, one na chwilę obecną, uchwała, którą, która została podjęta tam, ona trafi, rozumiem, do dwóch ministerstw najbardziej zainteresowanych chyba tym wszystkim, czyli Ministerstwo Edukacji Narodowej, Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego, być może Ministerstwo Rozwoju, które też przecież zawiaduje polskim kosmosem. Czy jest w ogóle szansa, żeby teraz ustalić jakąś perspektywę czasową, kiedy takie, takie, takie działania przyniosłyby pierwsze owoce?
Do uchwały to jeszcze jest daleko. Na razie zespół zaakceptował uchwałę, która ma być przedstawiona pani marszałek Sejmu o ogłoszeniu przyszłego roku rokiem Stanisława Lema. I to jest też, uważam, bardzo istotny taki sygnał również dla takich miejsc jak to i dla, sto <clears throat> dla stowarzyszeń takich jak to, że pewnie otworzą się różne furtki do środki, do środku, do środków finansowych, no i przede wszystkim na pomysły związane z, z osobą Stanisława Lema i tym, czym się zajmował, więc w, kosmosem i fantastyką naukową. Natomiast bardzo trudno określić, jaki, jaki horyzont czasowy mógłby być. Ten, jesteśmy dopiero jak gdyby po reformie szkolnictwa i to była okazja, żeby, żeby to zrobić, ale to się nie udało niestety.
Tak, nawet pamiętam, pamiętam y, tytuł z, z Uranii, że astronomia wraca do szkół i to się, i to się skończyło na hasłach.
To się skończyło na hasłach, i, ale tak jak w tego typu działaniach potrzebny jest lobbying, więc wszyscy powinniśmy lobbować, uzasadniać czy znajdować kolejne argumenty, żeby przekonywać władze, przekonywać parlament, ministerstwa do tego typu reformy.
Świetnie, no to w takim razie cóż, dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że te wszystkie ruchy, które zostały podjęte, no po prostu dadzą owoc i za kilka lat być może w polskich szkołach pojawi się przedmiot technologie kosmiczne i astronomia.
No bardzo na to liczymy wszyscy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.